Aktualizacja Kratosa, zapowiedzi sezonu trzeciego, event na żywo, darmowy prezent dla każdego, a to wszystko i naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie oglądajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli wy nagle na swoje konto w Fortnite chcielibyście dostać tyle fałdolców, to zostawcie tu łapeczkę do góry i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. Jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod. I naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Na samym początku przechodzimy do aktualizacji odnośnie tematu Kratosa. Jak się okazuje, no to Epic Games ostatnio teasuje nam coś, co nazywa się właśnie zniżką na jakąś klasyczną grę, w której właśnie walczymy z bogami, co wręcz idealnie właśnie pasuje do ostatniego przecieku, czyli do przecieku o God of War Ragnarok, które ma właśnie zostać dodane na P C później w tym miesiącu. No i możliwe, że właśnie kiedy to God of War Ragnarok wreszcie właśnie nadejdzie na P C, no to wtedy do sklepu powróci właśnie skin Kratosa. No i cała właśnie promocja ma być aż do trzynastego czerwca, także kto wie, możliwe, że właśnie gdzieś w tym okresie po prostu powrót Kratosa otrzymamy, ewentualnie Fortnite po prostu w pewnym momencie, no, pliki Kratosa usunie i na tym się to skończy. Natomiast, moi drodzy, coś, co się jeszcze nie skończyło, to właśnie event, który dzieje się obecnie w Fortnite. No i chociażby w ostatnim materiale mówiłem wam, że jesteśmy mniej więcej na właśnie prawie już, że tak powiem, końcu zakończenia puszki, lecz teraz, moi drodzy, no wydarzyła się rzecz bardzo ciekawa, czyli właśnie mieliśmy ostatni piorun w puszkę, no i mniej więcej później wytworzyło się coś takiego, czyli właśnie otrzymaliśmy nie dość, że naprawdę dość ciekawy efekt w grze, to przy okazji jeszcze wielką burzę piaskową z jakimś czerwonym światłem. No, jest to według mnie naprawdę całkiem ciekawa sprawa, no i te mini eventy definitywnie, no, ostatnio się coraz lepiej prezentują. Natomiast, moi drodzy, jak się okazuje, no to cała ta burza piaskowa, no i te właśnie czerwone światła można przetłumaczyć kodem Morsa. No i chociażby gracze wychwycili to, że mamy na przykład w kodzie Morsa coś takiego jak No Hope, czyli właśnie bez nadziei. Także naprawdę całkiem ciekawa sytuacja. No i teraz, moi drodzy, tak naprawdę z dnia na dzień właśnie cała ta burza piaskowa będzie po prostu bliżej. No i gdzieś również ma ona zacząć wytwarzać kratery. Także całkiem ciekawa sytuacja. No i no jak na razie znamy tylko i wyłącznie właśnie teksturę takowych kraterów. No i w sumie nic poza tym w sumie też już nie wiemy. A, no i wiemy też, że cała statua obecnie jest po prostu pęknięta, czyli też coś, co mówiłem wam już w ostatnim materiale. Natomiast, moi drodzy, no to coś, co również niedługo nadchodzi do Fortnite'a, to oczywiście nowy sezon trzeci w rozdziale piątym Fortnite'a.
No i wiemy, że takowy sezon dosłownie startuje już za jakiś tydzień, a my otrzymaliśmy naprawdę mocną zapowiedź, jeśli chodzi o cały ten sezon, ponieważ Fortnite na właśnie swoim Twitterze napisał If you see this hashtag, no you don't, czyli oczywiście jeżeli widzisz ten hashtag, to go nie widzisz i napisali oni właśnie Fortnite rozdział piąty, sezon trzeci Wrecked. No i generalnie, moi drodzy, no to właśnie oznacza to zniszczony, co wręcz idealnie oczywiście pasuje pod cały motyw właśnie postapokaliptyczny, więc teraz tak naprawdę jeszcze bardziej potwierdza nam to to, że następny sezon rzeczywiście będzie w takowym motywie, a nie właśnie innym. Także myślę, że naprawdę całkiem spoko i chociażby w ostatnim materiale nieco więcej mówiłem na temat właśnie zapowiedzi nowego sezonu, także jeżeli jeszcze nie widzieliście ostatniego filmu, to jak najbardziej możecie sobie właśnie go zobaczyć, ponieważ tak naprawdę no to w większości z tych rzeczy no to po prostu no nie będę tego powtarzał na nowo, lecz jak się, moi drodzy, okazuje, to nie jest wszystko, ponieważ mamy jeszcze właśnie więcej teaserów, jeśli chodzi o generalnie no nowy sezon, ponieważ mamy teasery takie jak na przykład Wildness, przy okazji No Breaks i przy okazji Get Wrecked. Także są to właśnie też kolejne teasery słowne, jeśli chodzi o następny sezon. No myślę, że sytuacja jak najbardziej ciekawa, no i według mnie no to też w sumie nam potwierdza troszeczkę ten następny sezon, także no definitywnie teraz już możemy powiedzieć, że będzie on właśnie w motywie postapokaliptycznym. Lecz no nie ma co się oszukiwać, chwilowo bardziej czekamy na rozwój całego eventu niż na temat sezonu trzeciego, ponieważ no do tego sezonu trzeciego jeszcze trochę zostało. No obecnie czekamy, co wydarzy się dalej właśnie z, że tak powiem, całą tą burzą piaskową, więc oczywiście o wszystkim będę was informował, także no jak najbardziej subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, żeby tego po prostu nie przegapić, ponieważ może się w Fortnite dziać naprawdę, ale to naprawdę całkiem sporo. No i teraz, moi drodzy, przechodzimy do bardzo ciekawego tematu, czyli do tematu darmowych nagród, w tym również no, do darmowego prezentu, który może sobie odebrać każda osoba. Zaczynając od darmowego plecaka F N C S. I jak się okazuje, no to ten oto plecak, czyli F N C S Guardian, będziecie mogli zdobyć już w najbliższy weekend poprzez oglądanie transmisji na competitive kropka fortnite kropka com. No i w sumie to już nawet ostatnio mieliśmy jakieś graffiti i tego typu sprawy. Natomiast, moi drodzy, tym razem nagroda jest nieco ciekawsza, nieco grubsza, ponieważ jest to właśnie plecak i możecie go zdobyć totalnie za darmo. No, musicie tylko wejść na tą stronę i przez pół godziny obejrzeć sobie właśnie streama, także myślę, że to jest akurat naprawdę mega łatwe, a nagroda w tym przypadku jest naprawdę mega, ale to mega spoko. Oczywiście, moi drodzy, ostatnio również do gry zostały dodane nowe zadania, czyli przejażdżka manekina. No i tutaj możemy zdobyć sobie właśnie ekran wczytywania i przy okazji dwa Graffiti. Także to też myślę, że nie jest aż tak właśnie słaba nagroda. Natomiast otrzymaliśmy darmowy prezent od Fortnite'a. Już teraz może go zdobyć każda osoba, a mowa tutaj właśnie o darmowym plecaku i darmowym malowaniu, czyli o właśnie, że tak powiem, czymś, co zostało ostatnio dodane. Jak się okazuje, wystarczy, że wejdziecie właśnie w zakładkę dodatki na stronie Fortnite w Epic Games Store i właśnie odbierzecie sobie nagrody. Także mniej więcej robicie coś, co jak tutaj ja na filmie, czyli wchodzicie sobie w sklep Epica, wpisujecie sobie Fortnite, wchodzicie w dodatki i odbieracie właśnie specjalny pakiet. No i to tak naprawdę tyle. Myślę, że jest to naprawdę mega banalne, a możecie sobie zdobyć w taki oto sposób właśnie, no, te dwa przedmioty. Oczywiście, jeżeli właśnie nie posiadacie komputera, to możecie to zrobić właśnie w tak zwanej chmurze, czyli właśnie w na przykład Xbox Cloud Gaming, czy też Nvidia Cloud Gaming, ponieważ jest to mniej więcej takie odwzorowanie tego wszystkiego, ale no tak czy siak, moi drodzy, wydaje mi się, że no nawet jak nie macie tego Epic Games Store, to wydaje mi się, że no, wystarczy, że na przykład, nie wiem, wejdziecie sobie na laptopie u mamy, czy cokolwiek takiego i tak naprawdę sobie to odbierzecie. Cała ta oczywiście promocja na pakiet podkręcone osiągi będzie właśnie trwała do trzynastego czerwca, także myślę, że naprawdę całkiem spoko informacja, lecz niestety drugą taką właśnie, no, nieco gorszą informacją jest to to, że są to właśnie przedmioty z okazji mega wyprzedaży, czyli no tak zwanego mega sale'a. No jak się okazuje, no to niestety nie będzie to darmowy pakiet, tylko właśnie takie oto dwa darmowe przedmioty. No, jak to mówią, lepsze coś niż nic i też powinniśmy się właśnie z tego cieszyć, ponieważ może to zdobyć praktycznie każda osoba. No cóż, no niestety nie jest to właśnie cały zestawik, ale no cóż, czasem tak niestety bywa, ale oczywiście skin elitarnego archetypa nadal pozostaje do jakiejś promocji, która chwilowo jest nieznana. No i oczywiście, moi drodzy, już dnia dzisiejszego również możecie sobie też po raz ostatni spróbować właśnie, no, zdobyć parasolkę rankingową, oczywiście Panteonu, jak i przy okazji inne nagrody, ponieważ dzisiaj jest ostatnia sesja turniejowa w tym sezonie, czyli turniej rankingowy, oczywiście za dwadzieścia pięć punktów, pięćdziesiąt punktów i za właśnie ogólnie sześć punktów, no, że tak powiem sobie, do, tutaj jak rozegracie gierki, to zdobędziecie ekrany wczytywania, natomiast za siedemdziesiąt pięć punktów w takowym turnieju otrzymujecie parasol rankingowy Panteonu i dzisiaj jest ostatnia sesja w tym sezonie, więc jak jeszcze tego nie zrobiliście, to jak najbardziej polecam. I to już by było na tyle. Ja byłem Hexo, dziękuję wam za obejrzenie i widzimy się w kolejnych materiałach. No i co? Subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić nowości związanych z eventem i sezonem trzecim. Tak samo jeżeli ten materiał wam się spodobał, zostawcie tu łapeczkę do góry. Oczywiście jeżeli będziecie robili zakupy w Fortnite'owym sklepie, możecie to zrobić z kodzikiem hexokod. Bardzo dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany. A jeśli obejrzeliście ten oto materiał do końca, w komentarzu możecie napisać prezent, a ja postaram wam się przypiąć serce. No i to tyle. Trzymajcie się. Yo!